Hej, znów jesteśmy i mamy dzisiaj dobrą wiadomość, bo mamy kolejny numer magazynu, super magazynu Ninjago. Jestem dzisiaj ja i mój asystent. Przywitaj się tutaj ze wszystkimi.
Cześć.
Mamy już trzeci numer z dwa tysiące piętnastego roku i super niespodzianka, czyli trzecia, e, znaczy niespodzianka, była zapowiadana oczywiście ta niespodzianka w poprzednim numerze. Trzecia figurka do kolekcji serii Lego Ninjago. Tym razem mamy tutaj, zobaczcie, już tutaj otwieramy, mamy nową figurkę Cole'a, Cole y, z żywiołu ziemi. Żywioł ziemi. Zaraz tutaj mój asystent Cole'a złoży, a w tym czasie zobaczymy sobie, y, co tutaj y, jest w numerze gazetki. Zaraz asystent się bierze za składanie. Cole jest tutaj świetnie wyposażony, bo jest mieczem z podwójnym wiertłem i z biczem łańcuchowym. Tak więc naprawdę potężna broń, jeśli chodzi o tutaj wyposażenie Cole'a. Zaraz go sobie zobaczymy w pełnej okazałości. To już jest trzecia figurka. Zobaczcie, w poprzednich numerach mieliśmy, w pierwszym numerze mieliśmy Kaja, a w drugim numerze mieliśmy Krajta. Tak więc już teraz trzeci obrazek, trzecia figurka. Krajt to był taki z, z żywiołu z, z anakondowców, a teraz mamy z żywiołu ziemi. Już otwieramy, szybciutko sobie zrobimy przegląd, co jest w numerze. Mój asystent już tam ostro się spręża, już otwiera, a my tutaj patrzymy, co mamy w numerze. Tu jest spis treści. Tutaj mamy razem przeciwko Chenowi. Krótki opis między innymi tych figurek, które już mieliśmy. Tutaj jest Cole, Kai. Mamy komiks Rzeka Zniszczenia. Tutaj zapowiedzi <clears throat> i reklamy różnych produktów, różnych gazetek. Dalej komiks Akademia Ninja Senseia. Tutaj mamy zapowiedzi kolejnych odcinków. Tutaj jest nowe misje, nowi przeciwnicy, czyli jakieś gry z Ninjago. Oj, mamy plakat. Fajny plakat, zobaczcie, jaki super plakat.
Wow.
Mój asystent jest tutaj zadowolony, bo on lubi plakaty. Tak, asystencie?
Tak.
Jesteś zadowolony z tej figurki? O, i tu mamy Cole'a, zobacz, w całej okazałości, jakie może mieć bronie, jakie ma, y, jakie ma tutaj różne możliwości uzbrojenia.
Tak. Tak.
No i szybciutko polowanie na jadeitowe ostrza. Jadeitowe, jadeitowe. I tutaj zapowiedź następnych numerów. I mamy nowy, tutaj będzie chyba y, książeczka z Chimą, aż czternaście stron komiksu i prezent lodowy niedźwiedź z bronią. Tak więc zobaczcie, jaki lodowy niedźwiedź. Więc to jest nasz następny y, zakup, który pokażemy Wam na kanale. To będzie pewnie y, z Lego Chima. Kupimy ten lodowy, tego lodowego niedźwiedzia w takim uzbrojeniu. Super sprawa. Będziemy Wam pokazywać na kanale. A tu zapowiedź tego, co będzie w kolejnym numerze. Tym razem niestety już nie będzie figurki, yy, tylko będzie zbrojownia z wyposażeniem. Dwie włócznie, dwa sztylety, tarcza i złota kosa bojowa. To będzie w następnym, a tymczasem już patrzymy sobie, zobaczcie. Tak wygląda Cole. Tutaj jest jedno, y, jednostronny nadruk, więc tak go mamy y, z takim oto tutaj pancerzykiem. No, pancerzykiem, tak jest ładnie zdobiony ten korpusik. Główka z jednostronnym nadrukiem. I zaraz zobaczymy y, tutaj jeszcze ten uchwyt do noszenia broni.
Hmm.
Coś tam mój, mój asystent coś nie może sobie poradzić. Co tam, asystencie? Tutaj nie tak powinno być?
Mhm.
A jak to powinno być?
Bo to, to, to bo się nie chce mi się to włożyć.
No, bo to jest tak może, synu. O, tak? O to ci chodzi?
No, tak.
O, już jest dobrze. No, tak więc już mamy złożoną. Tutaj, tutaj miecz jeszcze z tyłu zamontujemy.
Ile mieczów.
Tyle ma broni. Normalnie ten Cole jest strasznie dobrze wyposażony. Jeśli chodzi o bronię, tu widzimy go już z mieczem, już w tym <clears throat> uchwycie na, na bronię.
O, nie to fajnie. To jest siła.
I zaraz założymy mu jeszcze maskę ninja. Oj, zobaczcie jaki, jaki Ninjago w pełnej okazałości. Troszkę główkę przechyli się przesunęła. O, i mamy już w pełnej okazałości, a teraz jeszcze dodamy mu te bronie. No, bardzo, bardzo jest dobrze wyposażony ten Cole. Najlepiej ze wszystkich. Pokaż jeszcze tutaj. I tutaj to dwu, podwójny, yy, miecz z podwójnym wiertłem.
Normalnie. O, i tak mamy wyposażonego Cole'a z żywiołu ziemi. Tak więc tak nam się prezentuje. Strasznie ta główka nam się tutaj przekręca raz w jedną stronę, raz w drugą. No powiedzmy, że tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tu mamy oczywiście z tym mieczykiem bicz łańcuchowy. Ten bicz łańcuchowy jest bronią dalekiego zasięgu. Na dalszą odległość można nim nieźle wywijać. Tak więc tak mniej więcej się prezentował ten numer, numer magazynu Ninjago. Kolekcja rośnie, powolutku zbieramy sobie wszystkie te ludziki Ninjago. Dzięki tym gazetkom jeszcze do tego możemy szybciej sobie wzbogacać kolekcję. Wszystkim polecamy oczywiście zakup. Cena jak zwykle dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia już niedługo, kiedy będziemy otwierać ten nowy komiks z tą super figurką lodowego niedźwiedzia z bronią. Tak więc zapraszamy do kolejnych filmików. Na dzisiaj to wszystko, cześć. Pożegnaj się, asystencie.
Cześć.